Cześć, witajcie na kanale moim zdaniem kropka b. Witam Was w kolejnym odcinku To nie książki. Bardzo Wam dziękuję, że chcecie mi poświęcić swój czas w czwartkowy wieczór, a teraz już zaczynamy robić zadania. Pierwsze zadanie na dziś to jest system. Wybierz jedno słowo z każdej strony nieksiążki, aby stworzyć bardzo długie zdanie. No ciekawa jestem, co mi z tego wyjdzie, także jeżeli jesteście ciekawi, cóż to będzie za ciekawe zdanie, to zostańcie dalej. Muszę powiedzieć, że to będzie trudne zadanie, ponieważ ja już nie wszystkie strony w tej książce posiadam, bo część została wycięta lub wyrwana. No ale spróbujemy. Zastanawiałam się, czy muszę jechać od początku książki, czy mogę sobie jakoś na wyrywki, ale tak pomyślałam, że może najpierw od tej strony do tyłu pojedziemy, a potem do przodu. Ciekawe, co nam z tego wyjdzie. Słowo poczta niech będzie chroniona podczas, szczegółowo tutaj. Teraz trochę przeskoczymy, aby to zdanie miało jakieś ręce i nogi. Weźmiemy słowo wymyśl. No i ja jeszcze odmienię. Poczta chroniona podczas szczegółowo tutaj wymyślonego. Wymyślonego handlu wyglądałaby wyglądałaby interesująco jako, jako urządzenie.
So lonely, I feel like we're going backwards again. You're turning so slowly, we're facing backwards again. So lonely, I feel like we're going backwards again. You're turning so slowly, we're facing backwards again.
I tym oto sposobem wszystkie e, strony nie książki zostały przejrzane. Teraz spróbuję Wam to przeczytać, chociaż nie wiem, czy to ma jakikolwiek sens. A więc tak. Poczta chroniona podczas e, szczegółowo tutaj wymyślonego handlu wyglądałaby interesująco jako urządzenie, które możesz stojąc oficjalnie zrobić. Łącząc nieciekawy opis na każdej karcie, zwyczajnie Twój wypadek to jest sposób, który by te rzeczy lub miejsca udokumentować. Poinformuj poniżej, aby narzędzie zmiany na temat posiadanych zgodnie opcji sprawia, by organizacja dziejowa to niebo jest siecią wywiadu, który zobaczysz dalej lub pozwolisz wybrać. Eksperyment życzeń to własny obiekt noszenia technik, których lista potrafi rzeczy przypadkowe, aby miejsce formularza rejestru skarbu używanego na listy, notatki, imiona, które ożyły, tu zamaskowane i które w rozmówcy ruszyły myśl celem szczęścia najdziwniejszego zbieracza przykładów sztuki znikania zupełnie natychmiast lub rzeczy i wyzwań. Tak jest wytrzymałość agenta rejestracja wydarzenia cały czas. Następne zadanie to niezbędnik uczestnika nudnych wydarzeń. Tutaj mamy buźkę, gdzie należy narysować zabawną minę, a także należy znaleźć słowa podane obok na wykreślance, zrobić listę dziesięciu przedmiotów, które widzę w tym momencie. Myślę, że to mi się przyda, zwłaszcza na zajęciach w szkole, które czasem bywają nudne, także przechodzę do działania i zaczynam zabijać nudę.
So lonely, I feel like we're going backwards again, turning so slowly, we're facing backwards again. So lonely, I feel like we're going backwards again.
Dobrze, wykreślanka skończona i teraz dziesięć przedmiotów, które widzę w tym momencie. To jest tak, laptop, lampka, książki, regał, mm, co my tutaj mamy? Gazety, długopisy, kubek, siedem mamy świeczki i jeszcze dwie rzeczy, kalendarz i to nie książka. Haha, dobrze, zadanie skończone. I to już wszystkie zadania na dziś. Jeżeli ten film Wam się podobał, to dajcie kciuka w górę. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału. Zapraszam Was także na bloga, Facebooka, Instagrama. Wszystkie linki w opisie na dole. Zachęcam Was również, jeżeli macie taką ochotę, do wysyłania swoich prac z To nie książki. Możecie to wysłać na przykład na Instagramie, wstawiając zdjęcie i tam mnie oznaczając. Wtedy ja sobie mogę zobaczyć to zdjęcie. Możecie je wrzucić na Facebooka Waszego i też mnie oznaczyć. A także możecie te zdjęcia swoich prac z To nie książki przysłać na specjalnego maila, który teraz pojawia się tu na dole. Tak. I ja wybiorę niektóre z tych Waszych prac i one będą się pojawiać pod koniec odcinków To nie książki. Także mam nadzieję, że pokażecie mi, jak Wam wychodzą zadania z To nie książki. A dzisiaj już Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło, pa pa!